Siemandero, z tej strony Gołąbek. Mija siódmy tydzień zmagań w Olimpiadzie Miedziowej. Pora na wyniki z całego tygodnia, które uratowała wyprawa do babci i ta miedź kawałkowa z rurek. Miedź kawałkowa z rurek siedemset dwadzieścia cztery gramy. Miedź miks trzysta pięćdziesiąt sześć gramów. I miedź błyszcząca sześćset czterdzieści gramów. Razem kilo siedemdziesiąt dwa, czyli dzięki tym rurkom od babci przyzwoity wynik. Tabela uzupełniona o ten tydzień. Razem dwanaście i pół kilo niemalże. Mogło być co prawda lepiej, ale mogło być też gorzej. Więc cieszę się z tego, co jest. A na normy i cyferki przyjdzie czas przy podsumowaniu dziesiątego tygodnia. Dzięki wszystkim za oglądanie i do następnego. Piąteczka.